Dzisiaj zrobimy zadanie. Oblicz objętość bryły ograniczonej powierzchnią sfery x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat równa się 9 i stożka z równa się pierwiastek z 3x kwadrat plus 3y kwadrat z warunkiem, że z jest mniejsze równe pierwiastek 3x kwadrat plus 3y kwadrat. Najpierw narysujemy nasze powierzchnię. Powierzchnia sfery ma równanie x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat równa się 9. To znaczy, że to jest nasze ρ kwadrat, kwadrat promienia, czyli ρ do kwadratu równa się 9, czyli nasze ρ jest 3. Mamy sferę o promieniu 3. I rysujemy ją w układzie współrzędnych x, y, z. Na z zaznaczamy minus 3, 3, na y zaznaczamy minus 3, 3. I tutaj mamy sferę. Następnie mamy równanie stożka. Z równa się pierwiastek 3x kwadrat plus 3y kwadrat. Trochę to równanie przekształcimy. Trójkę przed nawias wyznaczyłam tutaj. Mamy z równa się pierwiastek 3 w nawiasie x kwadrat plus y kwadrat. To zapisałam teraz w postaci z równa się pierwiastek z 3 razy pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Chcę wykorzystać tutaj równanie, wzór na równanie stożka z równa się kotangens alfa razy pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Widzimy więc, porównując te dwa równania, że pierwiastek z 3 to jest to samo co kotangens alfa. W takim razie piszemy kotangens alfa równa się pierwiastek z 3, a z tego wynika, że alfa to 30 stopni pi szóstych. I teraz rysujemy w układzie współrzędnych x, y, z nasz stożek. Stożek ma ramiona skierowane do góry, no bo mamy tu z plus. Tutaj mamy z plus pierwiastek z 3. W związku z tym wartości z są nieujemne, dlatego ramiona są skierowane do góry. Kąt alfa mamy tutaj, to znaczy, to jest ważne, kąt alfa jest pomiędzy osią tą pionową, czyli w naszym przypadku osią Z, a tworzącą stożka. To jest kąt od osi Z do tworzącej, a nie od tworzącej do tworzącej, bo gdybyśmy zrobili taki kąt, to mielibyśmy kąt rozwarcia. W tym miejscu to jest ważne, bo tu wiele osób się po prostu gubi.
I jeszcze nam pozostało do rozpatrzenia warunek, że z jest mniejsze równe pierwiastek 3x kwadrat plus 3y kwadrat. Co to właściwie znaczy dla nas? W układzie XYZ ja jeszcze raz narysowałam tutaj stożek. Powierzchnia stożka dzieli naszą przestrzeń na dwie części. Na to, co jest w środku stożka i na to, co jest na zewnątrz stożka. I ta nierówność określa jedną z tych przestrzeni. Tylko która to jest? Ja wzięłam jakikolwiek punkt z tej przestrzeni na zewnątrz. Równie dobrze można było wziąć punkt z przestrzeni wewnątrz. Wzięłam punkt, który będzie się łatwo liczył, czyli 0, 0, minus 1 i wstawiłam do tego równania. Tutaj mam minus 1 jest mniejsze równe pierwiastek 3 razy 0, dodać 3 razy 0. Z tego wynika, że minus 1 jest mniejsze równe 0. Jest to zawsze prawda. W związku z tym ten punkt, współrzędne tego punktu spełniają tę nierówność, a dla nas to oznacza, że nam chodzi właśnie o tę część naszej przestrzeni. Ta część i brzeg naszego stożka. Teraz obydwie powierzchnie rysuję na jednym układzie współrzędnych. Tutaj mam sferę o promieniu 3, a tutaj jest stożek z tym kątem w środku pi szóstych. Ten stożek powinien mieć te tworzące takie symetryczne względem osi OZ. Mi tutaj akurat niestety to nie wyszło. Nasza bryła jest zawarta pomiędzy powierzchnią stożka a powierzchnią sfery, czyli w tym tutaj, ponieważ mieliśmy ten warunek, że z jest mniejsze równe pierwiastek 3x kwadrat plus 3y kwadrat i ten warunek określił właśnie tę część, a nie tutaj w środku. I teraz liczymy objętość. Objętość V jest równa całka potrójna po V dV, to jest zwyczajny wzór. Tę naszą objętość możemy liczyć na trzy różne sposoby, to znaczy możemy korzystać ze współrzędnych kartezjańskich, walcowych i sferycznych. Ale ja akurat policzyłam to sferycznymi, bo uważam, że to będzie najłatwiej. Walcowymi też się da, ale już będzie trochę dłużej. Natomiast kartezjańskie nie próbowałam nigdy takiego zadania robić kartezjańskimi, ale obawiam się, żeby było bardzo trudno.
Tutaj w rachunku pomocniczym napisałam zależność pomiędzy współrzędnymi kartezjańskimi i sferycznymi, czyli x równa się ρ cosinus phi sinus psi, y równa się ρ sinus phi sinus psi, z równa się ρ cosinus psi i moduł z Jakobiana ρ kwadrat sinus psi. Teraz ważne jest, żebyśmy określili, jak się zmienia ρ, phi i psi. Ρ to jest nasz promień. Nasza bryła to część kuli o promieniu 3, więc nasz promień zmienia się od 0 do 3. Kąt phi jest od 0 do 2pi, ponieważ kąt phi to jest ten kąt, dzięki któremu możemy nakreślić kółeczka w płaszczyźnie poziomej. No i jeszcze nam został kąt psi. I co to jest ten kąt psi? Kąt psi jest to kąt pomiędzy osią z, a tutaj naszym promieniem kuli. I w naszym przypadku on jest od pi szóstych do pi. Od pi szóstych, dlatego że nasza bryła zaczyna się o tutaj, w tym miejscu, bo ona jest tutaj wycięta. Gdyby zaczynała się tu, nie byłoby tego wycięcia, byłaby pełna kula, to powiedzielibyśmy, że zaczyna się od zera, ponieważ kąt pomiędzy osią z i promieniem, który jest dokładnie na osi z, to jest 0. A w naszym przypadku nasza bryła zaczyna się tu, gdzie jest kąt pi szóstych. Więc nasz kąt zmienia się od kąta pi szóstych, przechodzi tu przez kąt pi pół, w tym miejscu mamy kąt pi pół i idzie do kąta pi. I wystarczy. Niektórzy piszą, poszliby dalej, poszliby aż tutaj. I to jest błąd. We współrzędnych sferycznych ten nasz kąt psi najmniejszy jest 0, a maksymalny jest pi. I to jest ważne o tym pamiętać. Tutaj studenci się bardzo często gubią. Właśnie to jest takie miejsce, które jest słabym punktem, że się wiele osób myli. Wiele osób by napisało, że aż do tego miejsca, aż tutaj ten kąt byłby. Ale on się zmienia od pi szóstych do pi. Warto by było wrócić do mojego filmiku Współrzędne sferyczne, gdzie właśnie tam omawiam współrzędne sferyczne.
I warto też jeszcze wrócić do filmiku stożek wykresy, bo tam jest dużo o stożku. Bo to, co powiedziałam tutaj, to jest tylko tak wybiórczo. A żeby materiał dobrze zrozumieć, no to warto jest wszystko dokładnie wiedzieć. I teraz, kiedy już mam określone rho, phi i psi, przechodzę do liczenia całki. Wcześniej mieliśmy całkę potrójną po v, teraz będzie całka potrójna po delcie, dlatego że to v było określone przez x, y i z, a w tej chwili mamy tylko rho, phi i psi. I dlatego będziemy liczyć całkę po delcie, bo zniknęły nam x, y i z. Tego już nie ma. Mamy tylko rho, phi i psi. Z tym, że taka zamiana współrzędnych nie jest to tak po prostu. Mówiąc żartobliwie, to mamy tutaj za karę Jakobian, a właściwie moduł. To musimy zawsze wpisać. A potem d rho, d phi, d psi. Kolejność całkowania tego wpisywania d rho, d phi, d psi jest tutaj wszystko jedno, dlatego że rho, phi i psi są niezależne od siebie. One w żaden sposób od siebie nie zależą, więc wszystko jedno, jaka będzie kolejność całkowania. Ja akurat to robię całka rho kwadrat d rho razy całka z d phi razy całka z sinus psi d psi. Tu oczywiście mamy granicę od 0 do 3 dla rho, od 0 do 2pi dla phi i od pi szóstych do pi dla sinus psi. Idąc dalej, mamy z całki rho kwadrat mamy 1 trzecia rho do trzeciej w granicach 0,3, potem mamy z d phi phi w granicach od 0 do 2pi i całka z sinus psi jest minus cosinus psi w granicach pi szóstych pi. Kiedy wstawimy granicy i policzymy, mamy 9 razy 2pi, a z tego mamy minus cosinus pi plus cosinus pi szóstych. Cosinus pi szóstych to jest pierwiastek z 3 na 2, cosinus pi to jest minus 1. W związku z tym po wstawieniu to my mamy 18 pi i w nawiasie 1 dodać pierwiastek z 3 na 2. I to jest nasza odpowiedź o szukana objętość. Jeszcze tylko teraz omówimy przypadek, co by było, gdyby nasz warunek w zadaniu nie był z mniejsze równe, tylko z większe równe. Pierwiastek 3x kwadrat plus 3y kwadrat. Wtedy nasz rysunek odrobinę by się zmienił, ale zasadniczo po prostu mielibyśmy o tę część objętości do policzenia. Nasz kąt psi byłby od 0 do pi szóstych, czyli stąd dotąd.
No i wtedy ja już policzyłam odpowiedź, to by było 18pi w nawiasie 1 minus pierwiastek z 3 na 2. I zachęcam, żeby zrobić sobie ten przypadek samodzielnie, bo wiadomo, ćwiczenia czynią mistrza.